Cześć, z tej strony Oskar Klimczuk. Dzisiaj poprowadzę prelekcję pod tytułem Kreatywność kontra bezpieczeństwo, czyli jak narobiono szkód drukarkami. Przejdźmy więc do rzeczy. Dlaczego drukarki? Drukarki to urządzenia dość powszechne, spotykane zarówno w domach, jak i biurach. Warto również zwrócić uwagę na to, że dzisiejsze drukarki bardzo często są podłączone do internetu lub do naszej sieci lokalnej. A należy pamiętać o tym, że oprogramowanie drukarek również powinno być aktualizowane, tak jak każde inne oprogramowanie. Bardzo często również drukarki mają dość niski priorytet, one po prostu są. Mam tu na myśli taki etap, że drukarka jest, czasami nie działa, czasami coś wolno działa, drukarka jest i tyle. Ta prelekcja ma na celu pokazanie, że drukarkę trzeba traktować na równi z każdym innym urządzeniem sieciowym. Nie można jej olewać dlatego, że ona służy tylko do drukowania. Trzeba pamiętać, że to może być kolejne urządzenie, które może zostać zaatakowane. W kolejnych przykładach pokażę to, jak bardzo drukarka może pomóc atakującemu w osiągnięciu jego celów. Jak można wykorzystać drukarkę? W drukarkach znajdują się podatności. Kolejną z podatności, która jest często pomijana, jeśli chodzi o ryzyko, to podatność człowieka na to, co z tej drukarki wyjdzie, lub na fakt, że ta drukarka nie działa, a powinna coś zwracać. Drukarka może służyć do takich samych ataków jak każde inne niezabezpieczone urządzenie, niezależnie od systemu operacyjnego. Czyli może przysłużyć się do eskalacji uprawnień lub zdalnego wykonania kodu. Często dzieje się tak, ponieważ część protokołów, które są wykorzystywane przez drukarki sieciowe, nie jest zabezpieczona. Dość prostym filtrem na Shodanie można znaleźć naprawdę wiele drukarek, które są podatne na wydrukowanie tego, co bym im wysłał za pomocą danego protokołu, o czym później. Pierwszą podatnością, którą omówię, jest Print Nightmare. Została ona odkryta w połowie 2021 roku i pozwalała ona na zdalne wykonanie kodu, jak i podniesienie swoich uprawnień. Podatność polegała na tym, że każdy użytkownik mógł wskazać buforowi wydruku własne sterowniki drukarki, zaś bufor wydruku działał domyślnie jako kontroler domeny, przez co za pomocą określonych DLL-ek można było w dość łatwy sposób zyskać pełną kontrolę nad danym środowiskiem. Tak jak widać na rzutach ekranu, były one naprawdę dość wysoko ocenione, stanowiły dość duże zagrożenie dla każdego systemu Windows, ponieważ ta podatność dotyczyła serwerów Windows 7, 10 i starszych, jak i również systemów w wersji serwerowej. Zaś bufor wydruku, zwany również po angielsku print spooler, był domyślnie włączony na tych systemach. Sama nazwa tej podatności wskazuje, że naprawdę pewnie dość wielu administratorów musiało zarwać nockę lub kilka nocek na wprowadzaniu zmian, ponieważ jeśli działanie nie zostało podjęte dość szybko, każdy użytkownik domeny mógł podnieść swoje uprawnienia, co dla atakujących jest bardzo atrakcyjne. Co również ważne w tym przypadku, Print Nightmare był dość łatwą podatnością do wykorzystania przez ewentualnych atakujących. Wystarczy do tego odpowiedni skrypt w Pythonie lub podłączenie drukarki o adresie, który jest widoczny na slajdzie. Pragnę również podkreślić, że bufor wydruku, do którego mogliśmy instalować dane sterowniki, mógł dotyczyć drukarki wirtualnej, więc w danej organizacji nie musiało być drukarki, żeby ta podatność była wykorzystana. Jedną z metod ochrony przed tą podatnością było wyłączenie bufora wydruku na kontrolerach domeny, co dość dobrze opisał pan Grzegorz Tworek na Twitterze. Podatność dotyczyła pliku wykonywalnego o nazwie spoolsv.exe. Jeśli chcieliśmy znaleźć identyfikator zdarzenia, który mógł dotyczyć wykorzystania tej podatności, w Windowsowym Event Viewerze mogliśmy szukać zdarzenia o ID 808, ponieważ dotyczy ono sterowników drukarki. Kolejną metodą ochrony przed tą podatnością było ograniczenie drukowania do zatwierdzonych serwerów, dzięki czemu użytkownicy nie mogli dodawać kolejnych drukarek, które wykorzystują określone złośliwe DLL-ki. Atak na Bank Bangladeszu. Bank Centralny Bangladeszu znajdował się w budynku, który widać na zdjęciu. W budynku również znajdowało się kilkadziesiąt komputerów podłączonych do systemu SWIFT, które obsługiwały przelewy międzynarodowe na dość duże sumy.
Drukarka służyła tam jako odpowiednik dwuetapowego uwierzytelnienia, ponieważ każde zlecenie przelewu było drukowane, dzięki czemu pracownicy banku mogli zweryfikować, czy faktycznie takie zlecenie jest prawdziwe, czy takie zlecenie jest chciane przez bank i tak dalej. Ten atak można opisać jako połączenie socjotechniki, jak i malware'u, ponieważ atakujący od dłuższego czasu wiedzieli, jak Bank Bangladeszu funkcjonuje. Atakujący, wiedząc o tym, sprawili, że drukarka nie działała. Każdy, kto ma drukarkę, wie, że to, że drukarka nie działa, szczególnie sieciowa, to nie jest zaskoczenie. Niestety drukarki to takie magiczne urządzenia, których mam wrażenie, że nawet doświadczeni informatycy czasami nie rozumieją. Mogę się mylić, ale jeśli słyszę, że jest problem z drukarką, to naprawdę czasami to wymaga cierpliwości i czarów. Więc dla pracowników Banku Bangladeszu nie było zaskoczeniem, że drukarka nie działała, nie drukowała potwierdzeń przelewów. Lecz to był właśnie cel atakujących. Pracownicy banku nie mieli pojęcia, że właśnie są okradani na gigantyczną sumę pieniędzy. Więc rola drukarki wydaje się dość trywialna. Z jednej strony nie uczestniczyła ona w samej kradzieży pieniędzy, lecz gdyby nie została zaatakowana i działałaby tak jak powinna, atak prawdopodobnie nie doszedłby do skutku. Przejdźmy więc do tego, kto był tym atakującym. Atakującym była grupa Lazarus z Korei Północnej. Tak jak wiadomo, Korea Północna jest krajem, któremu dość mocno zależy na tym, żeby przechwytywać jakieś pieniądze, zdobywać jakieś lewe, dziwne dolary. Jest ona również wyłączona z systemów SWIFT, więc te przelewy, które szły, one nie szły bezpośrednio do Korei Północnej, ale nie będę się w to również wgłębiał. Chcę jedynie zwrócić uwagę na to, że czasami hakerzy z różnych miejsc na świecie mogą być naprawdę kreatywni i poprzez obserwowanie różnych zachowań mogą wiedzieć, że wyłączenie dość prostej usługi może mieć ze sobą dość duże konsekwencje. Jakie? Zostało wykradzione 81 milionów dolarów. W przeliczeniu 81 ton 1-dolarówek, czyli 81 kg 100 dolarówek, czyli tak jakby ktoś z Korei Północnej przyjechał z ciężarówką i wziął na pakę 1,25 tony złota. Taki atak byłby dość bardziej spektakularny, ale sam fakt, że wykradziono 81 milionów dolarów wykorzystując niesprawną drukarkę, naprawdę daje do myślenia. Dochodzimy więc do prostego wniosku. Przez brak drukarki Korea Północna wzbogaciła się o 81 milionów dolarów. Czyli malware w połączeniu z socjotechniką dalej jest niestety dość dobrym i skutecznym atakiem. Przy okazji tego ataku pragnę również zwrócić uwagę na to, czy może są jakieś organizacje, które operują głównie na tym, że ktoś coś wydrukował. Na przykład, czy jeśli w danej organizacji jest księgowa, która dostaje zlecenia przelewu za pomocą drukarki, czy to również może zostać zaatakowane? Na przykład jestem sobie w stanie wyobrazić taki scenariusz, gdzie drukowane są zlecenia przelewu w piątek o 15 dla kogoś, kto jest osobą decyzyjną w tym zakresie i takie wydrukowanie zlecenia przelewu naprawdę nie jest skomplikowane, jeśli drukarka jest źle skonfigurowana. Także taki dość prosty aspekt, lecz ważny. Drukarka może służyć do ataku socjotechnicznego, czyli zmuszenie, aby ktoś coś zrobił w oparciu o wydruk. Atak spamu w 2018 roku. To jest dość ciekawa sprawa, ponieważ do wielu drukarek na świecie zostały rozesłane właśnie takie żądania wydruku, jakie widać poniżej, czyli do subskrybowania PewDiePie'a, kiedy walczył o jak największą ilość subskrypcji. Co ciekawe, atakujący również namawia do tego, żeby zabezpieczyć swoją drukarkę i informuje o tym, że jest ona wystawiona do internetu. To jest dość zabawna sprawa, lecz obiła się dość dużym echem 5 lat temu. Warto również zwrócić uwagę na to, że ten atak spamu był dość powszechny i dotyczył dość wielu drukarek, które po prostu były dostępne bez żadnego uwierzytelnienia. Osoba, która nazywa siebie przyjazną żyrafą, nie łamała żadnych zabezpieczeń, aby wydrukować wspomniane materiały zachęcające do subskrybowania PewDiePie'a. Co myślę najbardziej przerażające w tym ataku jest to, że osobie, która go dokonała, zajęło jedynie 30 minut przygotowanie skryptu, jak i nauka tego, jak może wykorzystać podatności w drukarkach. Jeśli w 30 minut można zaatakować naprawdę dziesiątki tysięcy drukarek, to jest dość przerażająca wizja, lecz właśnie tak się stało 5 lat temu, co naprawdę daje do myślenia. Jednym z narzędzi, które zostało wykorzystane podczas tego ataku, był Printer Exploitation Toolkit, w skrócie PRET. Służy on do sprawdzenia tego, czy dana drukarka jest bezpieczna, lecz tak jak wiele narzędzi, może zostać użytych w złych celach. Jeśli chcemy sprawdzić, czy nasza drukarka jest bezpieczna, możemy użyć PRET.
Nie zachęcam do używania tego narzędzia w złych celach, ponieważ można za to ponieść naprawdę solidną odpowiedzialność karną. Można również pomyśleć, że po takich atakach nie ma już wielu drukarek dostępnych bezpośrednio z internetu, które nie są w żaden sposób zabezpieczone. Jednak niestety to jest błędne myślenie. To zapytanie do Shodana ujawniło drukarki, które wykorzystują port 9100, jak i Printer Job Language, w skrócie PJL, co może oznaczać, że są one podatne na wydrukowanie czegokolwiek, co zostanie im wysłane z internetu. 16 tysięcy to dość duża liczba. Oczywiście nie twierdzę, że wszystkie faktycznie to są prawdziwe wyniki, że faktycznie da się z nich coś wydrukować, lecz pewnie ktoś to w najbliższej przyszłości przetestuje. Zakończę pokazując metody ochrony przed atakami na drukarki. Przede wszystkim, tak jak w każdym urządzeniu, w każdym systemie, podstawa to aktualizacja. Następnie pragnę zwrócić uwagę na bezpieczeństwo fizyczne drukarek. Kto ma do nich dostęp? Co się stanie, kiedy ktoś przejmie wydrukowany dokument? Czy jest możliwość przejęcia danego dokumentu? Czy dokumenty zawierają wrażliwe dane? To jest kilka pytań, na które warto sobie odpowiedzieć, ponieważ co się stanie, gdy ktoś niepowołany nagle zdobędzie jakiś bardzo ważny dokument? To trochę kwestia bardziej bezpieczeństwa fizycznego niż drukarek, ale to też należy uwzględniać, jeśli chodzi o bezpieczeństwo drukarek. Kolejne dobre pytanie to, czy naprawdę muszę widzieć drukarkę z internetu? Jeśli nie ma potrzeby podłączyć drukarki do internetu, nie widzę sensu tego robić. Jeśli drukujemy coś tylko z komputeru na sieci lokalnej, pamiętajmy o tym, że nie ma sensu wszystkiego na siłę podłączać do internetu. Zablokowanie portu 9100 i zablokowanie SMB to są działania, które zależą od tego, jak korzystamy z drukarek, jak komunikujemy z drukarką, bo to nie zawsze jest remedium na wszystkie problemy. Czasami te porty lub protokoły powinny być używane zgodnie z tym, jak obecnie funkcjonujemy. Lecz należy się zastanowić, czy mogę zrobić to bezpieczniej, czy mogę użyć innego protokołu lub innego portu. Jak i również IPPS zamiast IPP, czyli zabezpieczenie protokołu drukowania. Dziękuję bardzo za wysłuchanie prelekcji. Mam nadzieję, że każdy wyciągnął z niej coś wartościowego. Zapraszam również do oceny prelekcji. Można to zrobić skanując kod QR, na przykład za pomocą telefonu. A ja dziękuję i życzę bezpiecznych drukarek.